Jest w klasie kompaktów przedstawiciel, który świetnie wygląda, jest bogato wyposażony, dobrze się prowadzi, a do tego jest nieźle wyceniony. Według mnie auto ideał. Tym pojazdem jest Seat Leon, ale chwileczkę. Był w klasie kompaktów przedstawiciel, który świetnie wyglądał, był bogato wyposażony, dobrze się prowadził i był nieźle wyceniony. Według mnie auto ideał. Pytanie brzmi, czy to samo powiemy o najnowszej generacji Leona, ale już z logo Cupry i możliwością podpięcia go do prądu? Na nowego Leona nie patrzę jak na każdy z testowanych dotychczas samochodów. 3 lata temu jego poprzednie wcielenie uznałem za najlepszą propozycję na główny samochód w rodzinie, a więc na nową odsłonę spoglądam bardzo wymagającym okiem. Zacznijmy od wyglądu, który wiadomo jest kwestią gustu. Przód według producenta ma mieć teraz większy pazur, ale według mnie, nawet gdy mówimy o Cuprze, to auto bardziej wróciło z obcinania paznokci. Znaczy jasne, nadal wygląda świetnie, ale ostre kształty nabrały nieco obłości, lampy LEDowe stały się mniej wyróżniające, a kształt obramówki grilla niebezpiecznie upodobnił się do tego z Focusa. Ciągle jest to auto bardzo ładne, ale jakby straciło indywidualistyczną nutkę poprzednika. Możliwe, że stało się tak, bo całą uwagę poświęcono tylnej części nadwozia i fakt, tutaj auto zdecydowanie się wyróżnia. Tył poprzedniej generacji był zbudowany z ostrych linii, które podtrzymywały zadziorny charakterek, ale to raczej nowy Leon skuteczniej przyciągał uwagę. Z jednej strony kształty znowu wyoblono, jednak wklęsła klapa bagażnika, ładnie zarysowany spoiler czy świetlna listwa biegnąca przez całą szerokość auta zdecydowanie odwalają kawał roboty. Dorzućmy gadżeciarskie efekty towarzyszące otwieraniu samochodu i finalny efekt wypada wyśmienicie. W Cuprze dodatkowo pojawiają się dyfuzor czy ładnie narysowane atrapy wydechów, które, podobnie jak w Octavii RS, fizyczne końcówki skrywają tylko po lewej stronie. I to dosłownie skrywają, bo w Leonie wydechy nawet nie są ukierunkowane na atrapę, która pozostała zasłonięta. Trochę to dziwne. Z drugiej strony dobrze wyglądają liczne przetłoczenia na karoserii, bardziej agresywne wypełnienie grilla czy wyrazisty font napisu Cupra. To ostatnie cieszy szczególnie, gdy przypomnimy sobie nieco zbyt wyobloną czcionkę oznaczenia modelowego towarzyszącą Leonowi, gdy ten jest Seatem. A jak wypada auto w kwestii wymiarów? Względem poprzednika nowy Leon, nawet kiedy jeszcze jest Seatem, jest autem wyraźnie większym. Rozstaw osi wzrósł tutaj o 5 cm, a długość nadwozia wzrosła o około 10 cm. Kiedy natomiast Leon przyodziany jest w logo Cupry, to długość nadwozia za sprawą nowych zderzaków wzrasta o kolejne 1,5 cm. Samo nadwozie jest też zawieszone 11 mm niżej, choć patrząc z boku, zbyt niski nam się ten samochód nie wydaje. Pośrednio może być to pokłosie tych opcjonalnych 19-calowych alufelg o bardzo oryginalnym wzorze, które swoją konstrukcją według mnie optycznie trochę pomniejszają felgę. Felgi jednak można zamówić inne, a Cupra nawet na tych wygląda nieźle. Co natomiast powiemy o jej wnętrzu?
Kokpit nowego Leona jest według mnie troszkę zbyt minimalistyczny, wszak praktycznie każda funkcja została tu schowana w ekranie multimedialnym. Niestety inaczej niż w Octavii, tutaj nie znajdziemy fizycznych przycisków do wywoływania poszczególnych pulpitów. Ich funkcje pełnią dotykowe kafelki w dolnej części ekranu, ale jest to trochę mniej wygodne. Wnętrze Cupry trzeba natomiast pochwalić za świetne dopieszczenie. W wielu miejscach znajdziemy wstawki w kolorze miedzianym, a na opcjonalnej rozbudowanej kierownicy znajdziemy starter silnika i przycisk przełączający tryby jazdy. Kokpit ma więc elementy, które zdecydowanie mogą się podobać, ale niestety są też takie, które za bardzo nie wyszły, na przykład sterowanie klimatyzacją. Żeby zwiększyć, zmniejszyć temperaturę, to mamy takie dotykowe panele, które niczym się nie rozróżniają. To jest gładka powierzchnia i tylko po tych kolorkach wiemy, że tu jest zimne, tu jest cieplejsze. No i to jest głupota, bo no teraz to wygląda jeszcze ok, bo zajrzę, znaczy spojrzę i widzę, że tu jest niebieskie, tu jest czerwone. Ale kiedy jedziemy nocą, to to jest niepodświetlane, więc żeby jakkolwiek nocą zmieniać ustawienia klimatyzacji, to i tak musimy włączyć cały panel, no i potem tutaj gdzieś tam się przeklikiwać. Multimedia na początku wydają się być nieco przytłaczające. Jasne, wyglądają mega nowocześnie, oprawa graficzna czy reakcja na dotyk są tu na najwyższym poziomie, ale w samej obsłudze w pierwszym odczuciu zdają się być niezbyt intuicyjne, sporo trzeba się tu przeklikiwać. Z czasem da się z nimi obyć, choć nie ukrywam, że w Leonie dość odczuwalnie brakowało mi fizycznych przycisków. Mamy też kilka cech wspólnych z multimediami z Octavii RS. Przykładowo niektóre opisy wyświetlają się dopiero gdy przybliżymy do nich palec, a w klimatyzacji mamy kilka trybów predefiniowanych, jak na przykład ogrzej stopy. To są rzeczy, które mogą się podobać. Irytowało mnie natomiast głosowe wprowadzanie adresów, które niby działa, to znaczy jest aktywowane, ale w rzeczywistości żadnego adresu nie udało mi się wprowadzić poprawnie. Jest więc cień szansy, że coś robiłem źle, ale co dokładnie, nie mam pojęcia. Prowadź do Chorzowa, ulica Gałeczki 51. No.
Słucham?
Prowadź do Chorzowa, ulica Gałeczki 51. No ale przecież nie skończyłem mówić.
Chwileczkę.
No ale co masz wiedzieć?
Możesz obsługiwać radio. Możesz obsługiwać radio i media.
Prowadź do Katowic, ulica Chorzowska 52.
Niestety w tej chwili jest to niemożliwe. Spróbuj ponownie później.
Prowadź do Chorzowa, ulica Katowicka 14. On za szybko chce tłumaczyć to, co ja mam powiedzieć. Prowadź do Katowic, ulica Chorzowska 14.
Niestety w tej chwili jest to niemożliwe.
Intuicyjna jest za to nawigacja, która działa sprawnie, a dodatkowo rozpoznaje miejsca po nazwach własnych, nawet gdy zdarzy nam się literówka. Rozpoznaje też utrudnienia w ruchu drogowym, takie jak korki czy remonty, więc do niej trudno się doczepić. Przydatne w hybrydzie są możliwości poinformowania auta o godzinach odjazdu w poszczególne dni tygodnia. Pozwoli to lepiej rozkładać proces ładowania bądź utrzymywać je tylko w tańszych taryfach prądowych.
W naszym egzemplarzu mieliśmy seryjne nagłośnienie zbudowane z 7 głośników i z lekkim zdziwieniem muszę przyznać, że zdawało się ono brzmieć lepiej niż to w Octavii RS. Jak na seryjne audio, to te brzmi całkiem nieźle. Miły akcent to też dostępność kilku profili zmieniających sposób dochodzenia dźwięku. Przycięcia w multimediach zdarzają się przez powiedzmy pierwsze pół minuty po uruchomieniu silnika. Później do płynności trudno mieć większe zastrzeżenia. Kamera cofania jest seryjna i chyba jest identyczna jak ta w Octavii RS. Jest więc bardzo szerokokątna i za dnia robi całkiem niezłe wrażenie, choć nocą, za sprawą słabego oświetlenia do jazdy wstecz, niestety niewiele tu widać. Na szczęście tak jak w Skodzie, tak i tutaj mamy personalizację obrazu z kamery, a więc możemy nieco podbić jasność, co trochę poprawia sytuację, niemniej i tak często trzeba trzymać nogę na hamulcu, aby widzieć więcej. Przejdźmy już do wirtualnych zegarów, które jak to w grupie Volkswagena są naprawdę świetne. Nie przesadzę, gdy powiem, że jest to element wybitny na tle każdego innego producenta. Mamy sporo pulpitów wyświetlania parametrów, które w znaczącym stopniu możemy też modyfikować. Chwalimy oprawę graficzną, która jest ładna, czytelna i nowoczesna. Jedyne co z początku średnio przypadło nam do gustu to obrotomierz, który zakres obrotów silnika wyświetla tylko na jednej połowie, ale poza tym szczegółem zegary zdecydowanie zaliczamy na plus. A jak z pozycją kierowcy? Jego fotel da się ustawić całkiem nisko. W obraniu wygodnej pozycji za kółkiem pomoże też dwupłaszczyznowo regulowana kierownica czy dość szeroki zakres regulacji foteli. Mają one zintegrowane, całkiem miękkie zagłówki i są naprawdę nieźle wyprofilowanymi prawie kubełkami. Szczególne wrażenie robi tu wyraźne wyprofilowanie boczne oparć, choć i na wyprofilowanie boczne siedzisk nie można narzekać. Doceniamy też, co prawda manualną i jednopłaszczyznową, ale jednak regulację podparcia lędźwiowego. W tych fotelach jedyne co mnie dziwi to takie nietypowe połączenie skóry, która jest naprawdę fajnej jakości i tworzywa, znaczy zwyczajnego materiału. No co prawda ładnej fakturze, ale jednak przy tej cenie raczej bym tutaj widział na przykład Alcantarę. Tak to zresztą też jest w poprzedniej generacji, że jest połączenie skóry Alcantara, to trochę wydaje mi się lepiej wygląda. Tym bardziej, że tutaj jak spojrzymy na drzwi, no to też nie mamy skóry, no tylko powtórzenie tego samego materiału, który jest w środkowej części foteli. No gdzie u nas też tutaj mamy na przykład skórę. Więc to takie małe, małe takie czepialstwo może, ale tak mi się to rzuciło w oczy. Przyjemnie miękki okazuje się podłokietnik centralny, który do tego w sensownym zakresie jest regulowany w dwóch płaszczyznach. Brak zastrzeżeń do podłokietnika na drzwiach, który również jest dość miękki i dobrze umiejscowiony, więc spokojnie możemy trzymać łokcie na podłokietnikach, jednocześnie trzymając kierownicę. Miły akcent to również lekkie odchylenie kokpitu w stronę kierowcy. Przechodzimy do tyłu i również nie jest źle. Pierwsze co rzuca mi się w oczy to super mięciutkie zagłówki. Oparcia siedzisk też są całkiem miękkie, choć miejsce centralne jest nieco twardsze.
Trochę za krótkie jest natomiast podparcie ud. Między nogą a siedziskiem spokojnie mieszczę aż 4 palce, a przypomnę, że mam zaledwie 1,76 m wzrostu. Nie można za to narzekać na przestronność. Nad głową spokojnie mieszczę całą dłoń z zapasem i sporo miejsca mam też przed kolanami. Bez problemów mieszczę również stopy pod fotelem ustawionym w najniższej pozycji, więc tu wszystko wypada świetnie. Niestety jednak widzimy też dość spory tunel centralny, a piątemu pasażerowi będzie również przeszkadzać niewielki zakres regulacji zagłówka, który dodatkowo jest za bardzo odchylony do tyłu. Smuci też gorsze wykończenie drzwi tylnych. Twardszym materiałem są wykończone zarówno podłokietniki, jak i plastikowa część obicia. Tak, mam jedno skojarzenie. Coś podobnego widziałem chyba w Skodzie Rapid. Trochę to słabe. To się będzie rysować. Miękki jest natomiast podłokietnik centralny, w którym znajdziemy dwa uchwyty na kubki. Mamy też kieszonki w fotelach, kratki nawiewów, dwa gniazda USB czy seryjną w każdym Leonie trzecią strefę klimatyzacji. Materiały wykończeniowe, przynajmniej te z przodu, są niezłe, na plus zaliczamy też zmontowanie kokpitu. Ani podczas jazdy, ani pod wpływem nacisku żaden plastik nie wydawał z siebie odgłosów. Na koniec jeszcze tak w trzech słowach o schowkach. Patrząc na kieszenie w drzwiach, no to one są całkiem obszerne, ale niestety są obite twardym plastikiem, co teraz słyszycie, więc położone tam klucze niestety będą hałasować. Natomiast spokojnie mieszczą butelkę 1,5 litra, więc pod tym względem nie jest źle. Bezproblemowo się tutaj mieści. Potem idąc dalej, po środku zauważymy bardzo głęboką kieszeń, na przykład na smartfona, którego możemy też indukcyjnie tutaj naładować. W tym schowku spokojnie możemy zmieścić sporo rzeczy, bo tam oprócz telefona możemy czapkę wsadzić i dalej jest trochę miejsca. W okolicy lewarka zmian biegów dwie takie małe kieszonki, chyba na jakieś drobniaki, no bo to jest wyłożone akurat gumowym tworzywem, więc tutaj nic nie powinno hałasować. Standardowo dwa cup holderki, no i oczywiście schowek pod podłokietnikiem z gniazdem 12-woltowym. Tak nawet jako tako obszerny. Znowu czapkę wsadzimy i jeszcze coś tam się zmieści. Oczywiście mamy też standardowo zamykany schowek przed pasażerem o takich standardowych rozmiarach, bym powiedział. Tutaj bez żadnych rewolucji. Jako drobny minus zaliczymy brak schowka w podsufitce, na przykład na okulary przeciwsłoneczne, no ale powiedzmy, że to jest raczej drobiazg. Jeżeli chodzi o widoczność, to też nie jest źle. Tu mamy fajną przerwę między lusterkiem a słupkiem A. Słupek A nie jest specjalnie szeroki. Lusterko odpowiednio duże. Adekwatnie po prawej stronie mamy przerwę między lusterkiem a słupkiem. Sama podstawa słupka też nie jest szeroka, więc też brak uwag. No i zerkamy do tyłu, gdzie mamy fajne, szerokie okienko między słupkiem C i D. Wystarczająco dużą tylną szybę. No naprawdę, jeżeli chodzi o widoczność, to trudno mieć jakiekolwiek uwagi. Jeżeli od kombi oczekujecie maksymalnych możliwości przewozowych, to w hybrydzie zapewne nie ucieszy Was mniejsza pojemność bagażnika, która skurczyła się o 150 litrów. Teraz kufer ma 470 litrów pojemności, a pod podłogą znajdziemy tylko jeden schowek na kable do ładowania. Z drugiej strony poza pojemnością nie ma co narzekać. Znajdziemy tu 4 haczyki na reklamówki, gniazdo 12-woltowe, okienko do przewozu długich przedmiotów czy schowki po obu stronach bagażnika.
Do tego mamy tutaj dźwigienki do opuszczania tylnych siedzeń. I co jeszcze należy pochwalić, że po ich opuszczeniu podłoga jest prawie że równa, no i nie powstaje tutaj żaden próg. Jakby tego było mało, to mamy jeszcze taką gumową taśmę do przymocowania czegoś przy burcie. No i oczywiście uchwyty, żeby zamocować na przykład siatkę. W przeciwieństwie do hatchbacka, w odmianie kombi mamy też znacznie dłuższą klapę bagażnika, co przekłada się na bardzo mały próg załadunku. Umieszczanie tu nawet ciężkich bagaży nie będzie żadnym problemem. Pierwsze, co nas dziwi przy otwieraniu maski, to brak teleskopów, które widzieliśmy przecież w konkurencyjnej Octavii. Tak więc zawieszamy maskę na patyku i zerkamy na jeden z trzech wariantów silnikowych. Będzie to albo benzynowe 2.0 TSI o mocy 245 lub 300-310 koni mechanicznych, albo obecna u nas hybryda typu plug-in. Składa się na nią benzyniak 1.4 TSI o mocy 150 koni i momencie na poziomie 250 Nm. Swoją drogą to niemal identyczna jednostka jak w przypadku poprzedniej generacji Leona. Oraz silnik elektryczny o mocy 115 koni i niestety nieznanym momencie obrotowym. Zespół sprzęgnięty z sześciobiegową przekładnią DSG sumarycznie generuje 245 koni mechanicznych i 400 Nm momentu, więc parametry są dość zacne. Niestety zacna jest też masa pojazdu, która według Seata wynosi 1717 kg, co przekłada się na czas przyspieszenia do setki, który według Seata wynosi równe 7 sekund. W porównaniu do np. Peugeota 508, akumulatory w Leonie możemy ładować trochę mniejszą mocą. Z wallboxa będzie to maksymalnie 3,6 kW, a więc dokładnie dwa razy mniej niż w Peugeocie. Z drugiej strony cieszy nas sama pojemność akumulatora, która w przypadku Leona wynosi równe 13 kWh, gdzie w Peugeocie jest to 11,6 kWh. Powinno się to przełożyć na większy dystans pokonywany wyłącznie na prądzie, a czy tak będzie? Postaramy się to sprawdzić. Z Cuprą Leonem jest jeden mały problem. Odbiór tego auta może być różny w zależności od Waszych pierwotnych oczekiwań. Bo jeśli szukacie po prostu plugina, aby cieszyć się z całego wachlarza zalet, jaki ten rodzaj napędu oferuje, to przejedziecie się Leonem i wierzcie mi, będziecie zachwyceni. Natomiast jeśli do salonu Cupry weszliście w poszukiwaniu hot hatcha będącego wulkanem nieziemskich emocji, to przejażdżkę hybrydą możecie zakończyć z delikatnym niedosytem. Zacznę może od pozytywnej strony, czyli odpowiedzi na pytanie, dlaczego to jest dobry plugin. Pierwsza kwestia: spalanie benzyniaka. Niezależnie od tego, czy macie pełną baterię, czy już ją wyładowaliście i auto zmieniło się w konwencjonalną hybrydę, zużycie potrafi być naprawdę bardzo niskie. Pośrednio wynika to z faktu, że motor 1.4 TSI już z natury jest bardzo oszczędną jednostką, co potwierdzam przez doświadczenia z naszym rodzinnym Leonem.
Przechodząc do konkretów, teraz nagrywając lektora pokonaliśmy 65 km. Całą podróż pokonaliśmy na pustym akumulatorze, nie ładowałem auta wcześniej z gniazdka. To była jazda bardzo zróżnicowana, bo było i trochę miasta, i trochę trasy, i trochę szaleństw po drogach krętych, więc naprawdę rozstrzał całkowity. I auto zużyło mi równe 6 litrów na 100 km i minus 0,2 kWh na 100 km. Co oznacza tyle, że podróżowaliśmy wyłącznie w trybie hybrydowym, a bilans ze zużywania i magazynowania energii elektrycznej nieznacznie przemawia na korzyść magazynowania. Więc wyniki jak najbardziej mogą nas zadowalać. Natomiast długookresowo od ostatniego wyzerowania komputera auto przejechało troszkę ponad 250 km i zużyło 5,8 litra na 100 km oraz 10,2 kWh na 100 km, bo w tych 250 było troszkę więcej ładowań z gniazdka. Jeżeli chodzi o dystans całego testu, to przejechaliśmy 268 km, średnie spalanie to 7,2 litra na 100 km, a średnie zużycie to 3,8 kWh na 100 km. To było dosyć dynamiczna jazda, akumulator był ładowany tylko raz, aby mieć mniej więcej jakieś tam porównanie do innych samochodów, które testowałem, więc tak to wygląda w praktyce. Ok, i teraz pomiar spalania przy 90 z górki. Na początku testu średnie zużycie to 5,2 litra na 100 km. I na koniec testu średnie zużycie to 4,9 litra na 100 km oraz sumarycznie minus 0,1 kWh na 100 km, czyli znowu odrobinkę doładowaliśmy akumulator i faktycznie to widać po tym tutaj w pasku, bo jak wyjeżdżaliśmy, to było ich znacznie mniej tych procentów, no a teraz już mamy ich 9, więc faktycznie te akumulatory trochę się ładują. I teraz zużycie energii przy 90 pod górkę. Na początku testu średnie zużycie to 8,1 litra na 100 km. I na koniec testu średnie zużycie to 6,1 litra na 100 km oraz minus 1,5 kWh na 100 km. Pomiar spalania przy 140 z górki. Na początku testu średnie spalanie to 9,5 litra na 100 km. I na koniec testu średnie zużycie to 8,3 litra, a do tego minus 2,1 kWh na 100 km. Teraz pomiar spalania przy 140 pod górkę. Na początku testu średnie zużycie to 7,3 litra na 100 km. I na koniec testu średnie zużycie to 8,9 litra oraz 0,2 kWh na 100 km. Z drugiej strony mamy naprawdę wydajny napęd elektryczny, który wybitnie wyróżnia się swoimi parametrami. Elektryk ma tutaj 115 koni mechanicznych, czyli o 5 koni więcej niż na przykład Peugeot 508, który od Cupry jest o 150 kg cięższy. Żebyście dobrze rozumieli układ odniesienia, Volvo V60 Recharge będzie jeszcze cięższy od Peugeota, a tam filar elektryczny ma zaledwie 87 koni. Wśród zwyczajnych kompaktów można wymienić Kia Ceed, która co prawda jest o 150 kg lżejsza od Cupry, ale tam silnik elektryczny ma zaledwie 60 koni, znaczy połowę mocy tego elektryka.
Krótko mówiąc, Cuprą Leonem naprawdę zwinnie można pomykać nawet bez wsparcia silnika spalinowego i pod tym względem bezapelacyjnie jest to najlepszy plugin z napędem na jedną oś, jakim jeździłem do tej pory. Przy omawianiu napędu hybrydowego należy wspomnieć, że mamy w Leonie dość innowacyjny system rekuperacji energii. Takowy potrafi na przykład zwiększać poziom rekuperacji energii, gdy radar wykryje przed nami inny pojazd. Przyznaję, brzmi to świetnie i czasami działa faktycznie zaskakująco dobrze. Wybitne wrażenie zrobiło na mnie w mieście, gdzie często nawet nie musiałem używać hamulca, bo auto zwalniało rekuperacją przed poprzedzającym pojazdem. Z drugiej strony po dziś dzień nie zrozumiałem zachowania tego systemu na drogach szybkiego ruchu. Czasami zdejmowałem nogę z gazu i auto praktycznie nie wytracało prędkości. Innym razem odpuszczałem gaz, a rekuperacja okazywała się być na najwyższym możliwym poziomie. Dziwne, szczerze nie mam pojęcia, od czego to zależy. Oczywiście, tak jak Boziana kazała, po pociągnięciu do siebie lewarka zmian biegów aktywujemy rekuperację na własne życzenie. Dziwi mnie tylko, że automatycznie przeskakujemy wtedy na tryb sportowy. Ja w danym momencie chcę tylko wytracać energię przy hamowaniu. Nie chcę jednocześnie na przykład zmieniać ustawień adaptacyjnego zawieszenia DCC. Jak już przy nim jesteśmy, to jest ono wyraźnie sztywniejsze niż na przykład w Octavii RS. Tam doceniałem bardzo szeroką rozpiętość pomiędzy poszczególnymi ustawieniami zawieszenia, a przede wszystkim to, jak Octavia potrafiła być komfortowa. Tutaj nawet po ustawieniu zawieszenia w maksymalny komfort czuć, że wiele zapadniętych studzienek staje się dla auta sporym wyzwaniem. Do kabiny przenoszą się wstrząsy, a czasami nawet hałasy podczas filtracji. Uwaga, uwaga, teraz przejazd kolejowy. Kurde, nie zdążę zmienić trybu. W trybie Cupra. No było i sztywniej, i głośniej, taka jest moja opinia. Uff, udało się zmienić w ostatnim momencie. To tak. Ponownie przejeżdżamy przez przejazd kolejowy, ale tym razem w trybie komfort. O, Leonik. Uwaga, uwaga. No nie, faktycznie komfort był lepszy, no chociaż hałasy dalej były, więc wydaje mi się, że to już jest pokłosie dużej masy tego pojazdu. Może nie było to jakieś super, hiper płynne, ale tak różnica była bez dwóch zdań, to na pewno. Przechodzimy więc w tryb Cupra i zawieszenie odczuwalnie się usztywnia, choć potencjał do szaleństw podcinany jest przez masę samochodu, którą w zakrętach niestety trochę czuć. Dalej auto jest zwarte i choćby za sprawą bezpośredniego układu kierowniczego zachęca do mocniejszego wbicia pedału gazu, ale przy takim maksymalnym szarżowaniu czuć jego delikatną nadwagę. Mamy kilka zakrętów. No trochę pupę czuć, znaczy rozkład masy chyba jest trochę zaburzony tą hybrydą. Da się pobawić, ale czuć w tych granicznych momentach, że pupa jest trochę przyciężkawa. To jest fajnie, fajnie, fajnie. No czuć, tak, zdecydowanie, już potwierdziłem sobie całkowicie, to jest to, co chciałem powiedzieć. Ten samochód jest fajny, jest zwarty, bardzo przyjemnie się nim jeździ i jest jeden mały minus, to jest nieco zbyt przyciężkawa pupa, przy takim maksymalnym szarżowaniu oczywiście. Utraty zwinności łatwiej byłoby wybaczyć, gdyby hybryda ta, podobnie jak w grupie PSA, posiadała dwa silniki elektryczne napędzające od razu obie osie. Niestety póki co w grupie Volkswagena takiego rozwiązania nie ma. Tak więc pierwszy minus podczas szaleństw to masa, drugi to brak napędu 4x4, a trzeci myślałem, że powiem o łopatkach, ale z nimi to raczej nie ma aż tak źle. Jadę, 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 uwaga, klikam.
Klikam, zmiana, redukcja momentalna. Kurczę, różna jest ta reakcja na łopatki. Czasami ona jest fajna, błyskawiczna, a czasami jak mamy jakieś obroty, gdzie skrzynia, nie wiem, nie spodziewa się tego, że możemy chcieć zaraz zmienić bieg na wyższy czy niższy, to jest trochę wolniejsza, więc to tak różnie z tym jest, tak bym powiedział. A jak oceniam dynamikę w trybie hybrydowym? Całkiem nieźle, choć jakimś wybitnym hot hatchem to bym tego nie określił. Stoimy, nawet się silnik wyłączył, więc będzie trochę urozmaicenie. 3, 2, 1. Ja tylko taki jeden szybki wniosek. Nie wiem, czy zauważyliście, ale kontrola trakcji praktycznie cały czas ingeruje w działanie do prędkości mniej więcej 80 km na godzinę. Ja chyba postaram się zrobić jeszcze raz taką próbę przyspieszenia. Wyłączę to ESP, no i sprawdzimy, jakie sztuczary będą się działy, kiedy to ESP wyłączę. Aż się boję po prostu. 3, 2, 1. Nie mam zielonego pojęcia, czy ten pomiar będzie miał jakąkolwiek wartość merytoryczną, bo to auto naprawdę nie potrafiło się odbić z miejsca. <laughs> Doceniam za to, że nawet z rozładowaną baterią dynamika nie staje się jakoś wyraźnie słabsza. Nawet wtedy czuć, że silnik elektryczny zawsze stara się nas jakoś wspierać. Łe, bateria wyładowana, teraz to z Cupry literkę L wycięło i została... Mech. Nie płacz, Sebku, może na następne auto dadzą ci taką 300-konną benzynkę i wtedy będzie ci fajnie. Oczywiście żartuję, wspiera nas w rzeczywisty sposób. Czuć, że nawet gdy zasięg elektryczny wynosi 0 km, to elektryk i tak wspiera nas swoim zachwycającym momentem obrotowym, choćby przy startach spod świateł, więc źle to naprawdę nie jest. Dynamika jest niezła nawet przy prędkościach autostradowych, choć tam trochę brakowało mi jakiegoś wyższego biegu. Szóste przełożenie w tej skrzyni trudno określić nadbiegiem, niemniej poza tym szczegółem Leon na autostradzie zachowuje się dobrze, cechując się przyjemną zwartością. Boję się, że trochę nadużywam tego słowa, ale do Leona pasuje ono idealnie. Oprócz braku wyższych przełożeń do DSG nie mogę mieć żadnych uwag. W zespole hybrydowym pracuje harmonijnie i żwawo, robiąc znacznie lepsze wrażenie niż na przykład DSG w wysokoprężnej Octavii RS. 3, 2, 1. Ok. Druga zaleta, którą kojarzę jeszcze z naszego Leona, to całkiem cicha praca układu napędowego. Ten motor jest nieźle wyciszoną jednostką, choć niestety podobnie jak w Octavii RS, tutaj również mamy to idiotyczne emitowanie dźwięku silnika z głośników. Jakby ktoś zapomniał, jak to jest komiczny efekt, to tak to brzmi bez tego systemu. Normalnie pracująca benzynka. Uwaga, uwaga, a teraz włączymy tryb Cupra i wbijemy gaz w dechę.
Jest to niewspółmierne do rzeczywistego wpychania w fotel, niewspółmierne do czegokolwiek. Bo już nawet ta Octavia w dieslu miała chociaż dwulitrową jednostkę. Ten motor nawet nie ma 1,5 litra, no ludzie kochani. Za to w kategorii emitowanych dźwięków muszę pochwalić to, jak ten samochód brzmi na zewnątrz w trybie czysto elektrycznym. Bo wiecie, przepisy wymuszają na producentach, aby auto w trybie elektrycznym zawsze emitowało jakiś sztuczny dźwięk, choćby z uwagi na bezpieczeństwo przechodniów. Zazwyczaj jest to jakieś szumienie, piszczenie, pikanie lub inny dźwięk latającego statku UFO. A tutaj mamy takie bulgotanie. To chyba pierwsze auto, które w trybie elektrycznym próbuje wmawiać przechodniom, że nadjeżdża elektryczna V8. No mega efekt, naprawdę. Podsumowując, znowu mogę odnieść się do tego, co powiedziałem na początku. Jeśli spojrzycie na to auto przez pryzmat logo na kierownicy, oczekując, że będzie to ultra zwinny hot hatch, to jest w tym aucie kilka elementów, które mogą Wam przeszkadzać. Jeśli natomiast spojrzymy na Cuprę Leona po prostu jako na plugina, z pełną świadomością, czym jest dany rodzaj napędu, to szybko dojdziemy do wniosku, że wśród aut z napędem na jedną oś ten samochód nie ma sobie równych. W każdym Leonie spod znaku Cupry znajdziemy pełne oświetlenie LEDowe, które zaliczamy na plus. Niestety nie jest to oświetlenie matrycowe, tak jak przykładowo w Octavii RS, ale i tak ma się czym pochwalić. Światła mijania świecą mocno, całkiem szeroko i, co najbardziej cieszy, bardzo wysoko. Światła drogowe mamy podzielone na dwie sekcje. Pierwsza to stałe drogowe, czyli te aktywowane odepchnięciem dźwigni kierunkowskazów od siebie. Wtedy wiązka wyraźnie podnosi się w całym zakresie i oświetla naprawdę sensowną przestrzeń. Co ciekawe jednak, gdy pociągniemy dźwignię kierunkowskazów do siebie, to wiązka wcale się nie podniesie, ale i tak uruchamiają się światła drogowe. To znaczy uruchamiają się na takiej samej wysokości jak światło mijania, a więc raczej nie powinny oślepiać innych kierowców. Nie wiem, kiedy zgodnie z prawem można ich używać, ale patent sam w sobie jest bardzo ciekawy. Na dokładkę mamy też bardzo mocne i bardzo szerokie statyczne doświetlanie zakrętów, więc LEDy w Leonie zaliczamy na piątkę. Oczywiście spersonalizowane musiało być też podświetlenie spod lusterek. Tutaj również widzimy logo Cupry. Fajnie to wygląda, trzeba przyznać. Mocne diody LED na tył, tak samo jak w Octavii. Po dwie diody na jedną stronę, więc faktycznie jest jasno, jak tutaj spojrzymy. Nie ma podświetlenia pod fotelami, co prawda, ale i tak jest naprawdę ładnie oświetlona ta kabina z tyłu. Zresztą z przodu, jak tutaj zerkniemy, również faktycznie wygląda to tak, jak powinno to wyglądać, więc tutaj brak zastrzeżeń. No i to, ten pas LEDowy oświetlenia ambientowego, to też robi naprawdę robotę. Fajnie to wygląda. Calm. Wow! Teraz mnie bierze na uspokojenie przy tym aucie.
A teraz cold. Brrr, aż mi się zimno robi. Ale nawet fajnie się to zmienia, to znaczy sam sposób, w jak to się rozchodzi te światło od środka mniej więcej. Uff, idzie na boki. Kurczę, naprawdę ładne, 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 efektowne takie. Najtańsza Cupra Leon to koszt niecałych 142 tysięcy złotych, a dopłata do nadwozia kombi wynosi niecałe 3,5 tysiąca złotych. Bazowym motorem jest znany choćby z Octavii RS czy Golfa GTI dwulitrowy benzyniak o mocy 245 koni. I teraz największy paradoks, którego pojąć nie potrafię. Cupra, choć obecnie jest już osobną marką, co nawet jak nieznacznie, to jednak trochę nobilituje ten pojazd, jest od Golfa czy Octavii tańsza o kilka tysięcy złotych. Patrząc jednak na naszą konfigurację, dopłata do hybrydy typu plug-in wynosi 16 tysięcy złotych, ale że do naszej demówki domówiono sporo dodatkowych opcji, to finalna cena tego egzemplarza przebiła 180 tysięcy złotych. Chłodno kalkulując wszystkie czynniki stwierdzam, że wydanie takiej kwoty na ten model wcale nie jest jakąś skrajną abstrakcją. Szczerze jednak przyznam, że sam wolałbym ją przeznaczyć na słabiej wyposażoną, ale jednak 310-konną benzynę z napędem 4x4, która charakterem znacznie bardziej będzie pasować do tego samochodu. Jak na hybrydę typu plug-in, Leon pozostał autem o całkiem sportowym zacięciu. Podczas dynamicznej jazdy trochę brakowało nam napędu na obie osie, niemniej nawet mimo tego to nadal jeden z najlepiej prowadzących się pluginów w segmencie. W codziennym ruchu doceniamy też dobre parametry silnika elektrycznego, które ułatwiają jazdę wyłącznie na prądzie oraz bogate wyposażenie seryjne. Ten samochód naprawdę da się polubić. I taka jest właśnie nowa Cupra Leon.